Super są te małe dzieci, pierwszy pampers, drugi, trzeci. Buzia mu się nie zamyka, chyba że butelkę łyka. Płacze też, gdy się zamoczy, płacze rano, płacze w nocy. I tak w kółko od porodu, aż się odechciewa wzwodu. Seks już tutaj się nie liczy, boli ręka, pusia kwiczy. Na nic człowiek nie ma czasu, kupę płaczu i hałasu. Tylko lata z butelkami, świeże śpioszki, chusteczkami. Głowa boli, niedospanie, a w pampersie nowe sranie. Ujebany jak marzenie, takie w nocy miał ciśnienie. Ale kiedy płacz ucicha, kiedy słodko spi i dycha, wtedy rodzi się ochota, by odjebać kiego z psota. Tutaj nie ma już gry wstępnej, malowania też nie będzie. Tutaj musisz być jak pocisk, szybko wlecieć i wyskoczyć. Ale atak już przerwany, mały znowu już osrany. Znowu krzyki słyszą ściany, a ty w gównie umazany. Potem znowu jest pobudka i szukanie mamy sutka. Trzecia rano, oczy w słup, człowiek czuje się jak trup. No niestety tak się dzieje, kiedy w łóżku się szaleje. Przyszedł teraz taki czas. Chciałeś dziecko! No to masz! No to masz.